Właśnie wstałam i obudziłam się we Włoszech. Patrzcie, tam jest Koloseum!
Eliza, she moving on, she moving on.
Hi girlies, ja jestem Eliza i właśnie zaczęłam mojego Erasmusa w Rzymie. Czas na rozpoczęcie serii Erasmusowej. Jestem tu na cały semestr. I tak, to jest mój pierwszy wieczór tutaj. Przybyłam dzisiaj o godzinie dziesiątej, ale nie miałam <laughs> energii emocjonalnej, żeby nagrywać, bo jechałam Flixbusem dwadzieścia sześć godzin. <laughs> Więc e, tak, dlatego nagrywam do Was dopiero teraz, bo jakkolwiek się ogarnęłam. Em, to jest mój pokój, który jest bardzo ładny. Pokażę Wam go. Tak z grubsza. Główną częścią tego pokoju są te drzwi, które są po prostu a, takie piękne. E, już troszeczkę tutaj e, porozwalałam, bo musiałam sobie pościelić łóżko i tak dalej. Ale tak się prezentuje. To jest Teti, z którą przyjechałam. Wy już znacie Teti, była ze mną w Chorwacji.
Teci straci żółta.
Teti sreci żółty.
Przyjechała do żółtej, do żółtego Rzymu. Więc to jest moje miasto. Więc Esso, widziałyśmy helikoptera, który... Dobrze, ja nie mam już słów z tego helikoptera.
Nie, ale serio, byłyśmy tutaj tak przejść się po okolicy i nagle słyszymy, jejku, co to takie jakieś głośne, nie wiadomo o co chodzi. Patrzymy za siebie i uwaga, startuje helikopter wojskowy, leci, leci, przelatuje nad ulicą i ląduje. On przeleciał nad pasami. Czy to widzicie w ogóle, o co chodzi? Ogółem to przyjechałam tutaj studiować psychologię na Uniwersytecie Niccolò Cusano. Jeszcze tam nie byłam w ogóle, bo dopiero mamy taki początkowy dzień dwudziestego września, a teraz jest czternastego września, więc jesteśmy trochę wcześniej, ale tak, mam nadzieję, że będzie fajnie i że jakoś się zaklimatyzuję, bo dzisiaj było ciężko. Jeszcze Wam pokażę, jaką mam piękną łazienkę, bo jest super. To jest łazienka i zobaczcie na te kafelki. To są po prostu jakieś w ogóle ręcznie robione, ta pani nam mówiła. Sprowadzane, w ogóle jakieś tulipany i to jest takie piękne, to wygląda jak Pinterest. Ja szczerze, ja po prostu patrzę się na te kafelki tutaj co chwilę przychodzę i się na nie patrzę, bo są takie piękne. Ja nie wiem, Tatiana, one tobie też się tak podobają strasznie?
Tak.
Jejku, one po prostu, ja nie wiem, ja bym mogła mieć takie w domu jak nic.
To jest dosłownie Pinterest.
No, ja nie wiem, szczerze, ta łazienka to jest najładniejsza część tego domu, chyba. Nawet mi się chyba bardziej podoba niż te drzwi, szczerze. Te kafelki. No, giga są, giga. Tutaj można ten Barbie dwanaście tańczących księżniczek, tako.
Ej, w ogóle wyszłam dzisiaj przez przypadek z domu w tych kapciach, bo się nie skapnęłam, że nie zmieniłam na Birkenstocki i Tetiana mi nic nie powiedziała, bo myślała, że tak chcę wyjść. Że idę sobie w takich włochatych kapciuszkach na dwór. Tak, więc to tyle na dziś i y, kiedyś na pewno jeszcze się usłyszymy wspólnie. Pa! Pa, girlies!
Hej vlog! Właśnie wstałam i obudziłam się we Włoszech. W Rzymie. Szczerze to, że mam ten balkon i mogłam tam wyjść sobie rano. Jako pierwsza rzecz. I powiedzieć komuś ciao, jakiemuś sąsiadowi. Szczerze? Szczerze? Brak słów. <laughs> Brak słów. Ale nie wiem, czy ja mówię dobrze ciao. Mówisz ciao, co nie? Ciao. Wypadł mi telefon aż. Ciao. Ciao. Buongiorno. Um, attenzione pickpocket. <laughs> Idę się ogarniać dalej i dzisiaj mamy plan, żeby pojechać na plażę yy, do Santa Marinella i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także tak. See you around.
E, idziemy do Tabaceri, taba coś tam i próbujemy kupić bilety na komunikację miejską i nie wiem, jak dojedziemy, bo musimy wziąć autobus i metro.
Ja jeśli wyglądam jak debil.
Nie!
Naprawdę.
My jesteśmy letnie po prostu bardzo.
A zrób mi zdjęcie.
Udało nam się kupić bilety na autobus, co było ciężkie, bo poszliśmy do jednego sklepu i tam był wyprzedany. Poszliśmy do drugiego, który był znacznie dalej i powiedzieli nam only cash, więc musiałyśmy cofnąć się po gotówkę um, do mieszkania.
I jeśli nie mamy kart.
Nie mamy kart, bo Tatiana mi mówi, że Blik jest tylko polski. Um, więc <laughs> ja nie mam karty, ale nie no, może nam się coś uda, potem zobaczymy. Na razie największym zmartwieniem jest to, czy przyjedzie nasz autobus i czy uda nam się ogarnąć metro.
Ale może po prostu przez to, że tam...
Okazuje się, że wszystkie plotki o spóźniających się autobusach komunikacji miejskiej w Rzymie są prawdą, bo czekamy już długo i żaden nie przyjechał. Widzimy tylko inne linie, które sobie jeżdżą, a żadna nasza. Jedziemy. Na całe szczęście spotkałyśmy Polkę w autobusie. I nam pomaga, bo nie wiedziałyśmy nawet, jak zeskanować bilety. Pozdro! Jesteśmy z autobusu, idziemy na metro i zobaczcie, jakie widoki. Tam widać Watykan. To w ogóle wygląda jak jakaś dżungla. Wow, gigaczad.
Trafiłyśmy! I teraz czekamy na metro, które nazywa się Anagnina. I mamy wysiąść na stacji Termini i się troszeczkę yy, stresowałam, że tu nie trafimy, ale wszyscy nam pomagają i chyba chodzi o to, że wygląda...
Jedno minuto.
O, jedno minuto, <laughs> jedno minuto. Yy, chyba chodzi o to, że wyglądamy jak turystki i po prostu wszyscy do nas podchodzą i nam pokazują, co mamy robić, więc jest spoko. Eee! Mam nadzieję, że plaża będzie fajna. Jeszcze dla nas jest do pokonania yy, dworzec kolejowy. I tam musimy jakoś kupić bilety i ogarnąć się.
No.
Ale przeżyjemy to. Jak nam się udało w Chorwacji kupić, <laughs> w Chorwacji kupić na tym dworcu bez sufitu bilety, to, to nam też się uda.
O Boże, no. Oh my god.
Czemu ta stacja wygląda jak lotnisko? Widzicie ten pociąg? Czemu on wygląda lepiej niż samolot? <laughs> Przysięgam. W ogóle o co chodzi? Czemu tu jest tak nowocześnie? O, oni mają piętrowy pociąg! God. What? Wow. Wow, wow, wow. Okej, ogółem to jestem mega pod wrażeniem tego, jak bardzo ogarnęłyśmy to, jak tutaj dotrzeć, bo to było bardzo trudne. Nie dość, że musiałyśmy kupić jakiś bilet, w ogóle nie mogłyśmy coś wpisać tej nazwy miejscowości, w której jedziemy na tym sprzęcie. Yy, mamy ostatni peron w ogóle, jaki jest tutaj możliwy, więc musieliśmy bardzo długo iść i się nie zgubiłyśmy. Więc no, jestem zadowolona. Po prostu ultra nam się udało i bardzo mi się podoba tutaj ta stacja i ten pociąg. Wszystko jest takie... <laughs> Tati się na mnie tak patrzy. Bo wszystko jest takie strasznie nowoczesne tutaj. Szczerze, ja nie wiem, o co tu chodzi. No, ale jest bardziej nowocześnie niż w Polsce, co mnie zdziwiło.
To jest chyba Italia.
Hejo, jesteśmy na dworcu Santa Marinella i byliśmy w toalecie i właśnie widziałyśmy morze przez okno jadąc pociągiem i mega się nie możemy doczekać, żeby iść na plażę.
I Fantę.
E, tak, i Tatiana <laughs> bardzo chce kupić fantę. I w ogóle musimy coś zjeść. Pizza? Pizza, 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 pizza. I w ogóle to jest mój fi- final fit of the day, bo zmieniałam chyba trzy razy, ale wygląda tak finalnie. Jesteśmy na plaży, znalazłyśmy ją. To było w ogóle giga trudne znaleźć jakąkolwiek darmową plażę, ponieważ wszystkie tutaj są e, z leżakami i są e, płatne, co jest w ogóle głupie, ponieważ te płatne plaże wszystkie są na piasku, a akurat ta darmowa jest na kamieniu i na takim żwirze jakby i w ogóle inaczej wygląda woda, bo nie ma piasku pod wodą, tylko są kamienie. Więc em, strasznie niesprawiedliwe, że tak to się tutaj dzieje. Um, ale myślę, że kiedyś jeszcze znajdziemy ładniejszą plażę, bo ta nie jest jakaś najpiękniejsza, jest mnóstwo kamieni, ciężko się chodzi. I ogólnie świeci tak pięknie słońce, a jest już chyba po szesnastej. Różnica pomiędzy plażą publiczną, która wygląda dosłownie tak, Tu jest Teti. Hej! No ale woda jest czysta, to prawda. A plażą prywatną. Zobaczcie, spójrzcie, teraz jest piasek. I zobaczcie na wodę. Czy ty widzisz tą wodę tutaj?
Jaka?
Patrzcie, jak to jest pięknie. Idziemy na pizzkę, ale nie wiemy, gdzie ją znaleźć, ale znajdziemy. Ha, ha, ha.
Previsto di quaranta minuti. Pervaso ad un treno precedente. Annuncio ritardo.
Dotarłyśmy już do Rzymu i teraz idziemy się zapytać, jak się wyrabia te karty e, komunikacji miejskiej, a potem jedziemy do domku.
Il treno alta velocità Frecciarossa novantatré venticinque di Trenitalia delle ore venti e trentacinque proveniente da Torino Porta Nuova.
Wsiadłyśmy nie w tą linię metra. Essa, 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 jedziemy nie wiem w którą stronę. Ej! <laughs> Tati mówi, wsiadaj, wsiadaj. Trudno, wsiadaj. No i wsiadłyśmy. No i wsiadłyśmy. Lądowałyśmy w jakimś backroomsie. Jakiś slumsach. Się zgubiłyśmy, to na bank był jakiś znak, bo dosłownie wysiadłyśmy tutaj, na jakimś nie wiadomo jakim osiedlu. Przechodzimy przez pasy i tutaj jest bankomat, jakiego szukałyśmy po całym Rzymie po prostu i po całej tej innej miejscowości, na którym można wybierać gotówkę z telefonu. Dosłownie nie mogłam nigdzie na internecie znaleźć, że gdzieś taki jest i nagle, wysiadając w jakimś randomowym miejscu, go znalazłyśmy. Ja po prostu nie wierzę w to, co się dzieje w tym momencie. Mamy teraz pieniądze na giełdę. Ej! Mówiłyśmy, że idziemy i znalazłyśmy Koloseum! Patrzcie, tam jest Koloseum!
Ja się mówię, taka jakaś dziwna działka tutaj jest, tam gdzieś były taka.
Mówię, co to za dziwna dzielnica? A to centrum. Chodź tam, idziemy. O co tu chodzi? Ej, ja tak mówię, co to Koloseum? Nie, niemożliwe. Ja myślałam, że my jesteśmy na jakichś tych suburbs w ogóle. Jakiś... <coughs> Co to ma być? Co to za rzeczywistość, w której idę ulicą, nawet nie wiem jaką, i nagle znajduję Koloseum po drodze. W ogóle ja nie wiem, co to ma być. Co to ma być w ogóle? Tadam! Randomowo przed Koloseum. Chcieliśmy tylko wrócić do domu. <laughs>
Wróciłyśmy.
Ej, ale jest o...
To, to jest nasz dom Sylwii, polecam.
Ej, ale jest o wiele...
Tam mieszkamy.
O tak, dosłownie tam, ale jest o wiele mniejsze niż myślałam, że jest. W sensie nie jest wysokie, no... Ja mam wrażenie, że to jest wysokości Wrocławii. Co nie?
No.
Po prostu, nie wiem, no, no nie ma, nie ma takiego, takiej wielkiej okazałości, jak myślałam. Jedziemy przez naszą pomyłkę, zamiast jednego metra i jednego autobusu musimy wziąć dwa metra i jeden autobus. Ale za to widziałyśmy Koloseum i wybrałyśmy pieniądze z bankomatu.
Potem jeszcze będziemy jechać na autobusie.
Owszem. Mówię właśnie do Tatiany, że dosłownie wczoraj tutaj przyjechałyśmy, a ja już się czuję jak lokal. Przez to, że tak sobie chodzimy tym metrem, coś tam jakieś takie, wiecie.
Tyle jak szano, nie wiem.
No.
Za jeden dzień, więc spoko.